Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w strefie typów. Na początek kilka spraw. Promocja Betclic dla nowych graczy wciąż aktualna. Zakładacie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podajecie kod promocyjny strefa pięćdziesiąt. A potem gracie jakikolwiek kupon maksymalnie za pięćdziesiąt siedem złotych i jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was pięćdziesiąt złotych, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo zabawa o pięćdziesiąt złotych. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza Betclic. Komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Levante Atletico Madryt. Naszym zdaniem Atletico Madryt nie przegra tego meczu oraz padną w nim co najmniej dwa gole. Jest to mecz jedenastej kolejki La Liga. Gospodarze zajmują przedostatnie miejsce w tabeli z dorobkiem pięciu punktów po dziesięciu spotkaniach ligowych. W swoich meczach strzeliło dziewięć goli i straciło osiemnaście. Levante jak dotąd nie wygrało żadnego spotkania ligowego w tym sezonie. pięć meczów zremisowało i pięć przegrało. Atletico z kolei zajmuje czwarte miejsce w tabeli. W dziewięciu meczach zdobyło osiemnaście punktów, strzeliło trzynaście goli i straciło osiem. Liczymy, że piłkarze Atletico będą chcieli wygrać ten mecz. Wygrana może bowiem awansować ich na fotel lidera i utrzymać w czołowej czwórce tabeli. Ponadto gracze z Madrytu będą chcieli zrehabilitować się za remis dwa dwa z Sociedad na swoim stadionie w poprzedniej kolejce ligowej. Liczymy zatem, że piłkarze gości od początku meczu narzucą rywalom swój styl gry i raz po raz będą stwarzać sobie sytuacje strzeleckie, które zamienią na gole i wygraną w meczu. W ostatnich dwóch meczach pomiędzy tymi zespołami padały co najmniej dwa gole. Liczymy, że i w tym spotkaniu obie drużyny w tej kwestii nie zawiodą i padną przynajmniej dwa gole. Napoli Bolonia. Uważamy, że w tym meczu padną co najmniej trzy gole. Jest to mecz dziesiątej kolejki włoskiej Serie A. Napoli jest liderem tabeli, w dziewięciu meczach zdobyło dwadzieścia pięć punktów. W swoich meczach strzeliło dziewiętnaście goli, co średnio daje trochę ponad dwa gole na mecz. Stracili ich trzy. Goście z kolei zajmują dziewiąte miejsce w tabeli. W dziewięciu meczach zdobyli dwanaście punktów, strzelili piętnaście goli, co średnio daje trochę jeden przecinek pięć goli na mecz. Stracili zaś dziewiętnaście, co daje średnio ponad dwie bramki stracone w meczu. Sądzimy, że oba zespoły będą chciały wygrać ten mecz. Napoli by utrzymać fotel lidera, Bolonia by być może zbliżyć się do pierwszej szóstki w tabeli. Liczymy zatem na ciekawy mecz, w którym obie drużyny stworzą sobie okazje strzeleckie, po których padną przynajmniej trzy gole. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę, pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa pięćdziesiąt, wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał, widzimy się wkrótce.